Hejka, wszyscy, luckyluke77 was witam w kolejnym odcinku. Kuła dzisiaj trzy saszetki z Premier League Topps 2026 otworzymy. Byłem w kiosku w Kauflandzie i tamte saszetki mieli, ale nie było żadnych nigdzie starter packa z tej kolekcji, więc cóż, no pozostaje nam się tymi saszetkami pocieszyć. Jak widzicie, tutaj trafy moje dotychczasowe, w tym ten do 499 Dean Henderson trafiony. Ale poza tym paralelki niebieskie i inne karty, które tutaj można zobaczyć. Czyli na dzisiaj spróbujemy jakieś kolejne trafić. Może jakaś się trafi kolejna ciekawa. Oj, Chrome Kinga będziemy mieli. Jest Cody Gakpo z Liverpoolu, jest Pedro Porro z Tottenham. Mamy headline Jacob Murphy, już go mam, bo widzę. Tekers z Aston Villa, Daniel Malen. Full Force Ola Aina, to jest ekipa Forest. No i ponownie Didier Drogba wpada. Mamy czwartą paralelkę niebieską i drugą z West Hamu. Guido Rodriguez, go tu, Toti Gomes i logo Aston Villa mamy. Mamy Sepa Vandenberga, to jest Brentford, Alex Iwobi Fulham, Iroegbunam z Evertonu, Chelsea Murray Campbell, rookie. Mamy Beast Mode'a Enzo Fernandeza, Chelsea, Pro Partnership z Liverpoolu Gravenberch, McAllister, legenda Tottenhamu Robbie Keane. Jest paralelka, tym razem zielona, z Andre Onaną. Tego Tyrick Mitchell z Crystal Palace i City Foden. Więc mamy tym razem Alfonsa Areolę, to jest drużyna West Hamu. Josh Brownhill z Burnley, Herb Bournemouth, Gabi Martinelli z Arsenalu, Pro Precision Patrick Bamford, jego jeszcze nie miałem. Generation Now Doku, jego też nie miałem. Pro Partnership Sunderland, Enzo Le Fée, Patrick Roberts. No i mamy Yellow paralelkę z Gabi Martinelli, Arsenal. Tego Ryan Yates, Forest, no i Lisandro Martinez z Manchester United. Czyli jak widzicie, no nie, nic poza tym Chromem Didiera Drogby, którego już trafiłem, to nic poza tym ciekawszego nie było. Było trzy kolejne paralelki, jedna zielona, jedna żółta, cztery niebieskie w tym momencie. Dwa kolejne loga. Trochę świeciaków też doszło, ale już widziałem, że tego już mam, bo tu widzę, a tak poza tym no, szału nie było, bo już gdzieś po połowie miesiąca dopiero się postaram może jeszcze coś z tej kolekcji znaleźć, ale też wiadomo, że trzeba mieć budżet też na FIFA 365, 2026 i na kolekcję związaną z Ligą Mistrzów i nie tylko. No jak zresztą można zobaczyć, po dzisiejszym odcinku szału nie było z tymi saszetkami, ale mimo wszystko Chrome King Drogba mimo wszystko na plus. I tyle, więc co, do zobaczyska następnym razem. Pamiętajcie, lajki, suby najważniejsze.